Witam, tu ProWojo231, jest ze mną.
Speed750.pl.
Tak. Ponownie. Jak pamiętacie, no jesteśmy już przed końcem pierwszej sekwencji. Tak? Tak, to jest pierwsza sekwencja, już koniec. <clears throat> Trzeba będzie tylko go zabić i koniec. A ty, Speed, coś gadaj. To...
Co mam gadać, jak nie widzę?
O. Mogę ci współdzielenie włączyć.
A współdzielenie to ja nie znam.
Ale by bardziej przymulało.
Ja kurde pamiętam jakąś taką co stronę taką, kurde, nie pamiętam, jak ona się nazywa, że tam mogę oglądać to, co ty teraz robisz.
No.
Podajcie linka ktoś, jeśli wiecie.
Kiedyś było to takie łatwe.
Za moich czasów.
To zabolało. Aha, przeszukać. Jaki w spodniach mu grzebie. Biegnij, Ezio. No nie tędy. Pokaż się. Oj. Którędy on szedł?
Kurde, nie ma co robić na necie.
No co ty?
Kurde.
A idź. Ła! O ty. A ja nie mogę. O lol. Lol, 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 lol. O! Ja mam pomysł, Speed. Może opowiedz o grach, w których grałeś.
Co? No.
No to opowiadaj.
Grałem w grę.
Super. Jestem bardzo ciekaw.
A zgadnij jaką?
Nie wiem.
Tomb Raider.
Wow. A tak na serio?
No co, gram w Minecrafta. Ja chcę z tobą kontynuować serię. Mam nadzieję, że dzisiaj nagramy jeszcze coś z Minecrafta.
Nie nagramy.
Czemu?
No bo przecież ci Hamachi nie działa.
Ale na tym serwerze Hascraft. Co ostatnio.
Na Hascrafcie to ja wiesz, mam lagi. O, koniec.
No to kij, znajdziemy jakiś inny serwer.
Tak, jestem tak groźny.
Ty tam nie jesteś groźny, ja bym cię pokonał.
Cio.
Ja bym cię pokonał.
No.
Nowhere left to run now!
No.
Not for me, and not for you.
Ani ja. Ładnie to zrobił. Zrobił go w konia.
Cut him down!
Ja psem. Jeszcze zobaczymy. O ty! Będziesz mnie bił?
Co tam, przegrywasz, cieniasie?
Cio, nie przegrywam.
No to czemu mówisz, że cię bije?
No bo mnie bije. Nie potrafisz walczyć.
No czy jesteś cienias?
Cio. Oj, kurczę, jak to było? Ku, no tak.
Cię zaraz przyjdę.
No. No ku, no. Użyj tych medykaliów, czy...
Ah, that dulls the pain.
Oj, schowaj się gdzieś. No, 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 no. Uzyskano umiejętności akrobatyczne. Wow. Uwaga, teren strzeżony. To było. Strzelimy sobie chyba do niego. Tak.
Bu.
E?
Jestem.
Jaki zes, Ezio? Aj, idź. Mamo! Ratuj! Dobra, jest good. No, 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 tylko we mnie strzel. Którędy tu się właziło? Orzesz ty. Którędy to się właziło? A! Oj, oj, oj. Ezio, trzymaj się! No, hop. Hopla. Hop. No, hoplaj ty. Ach, jest. Oj, to nie tędy. To ten. Tak, to ten. Speed, co tak zamilkłeś?
Do your worst, Malaga.
Speed.
Co?
Coś zamilkł. No.
Coś, bo coś robię.
Co robisz?
What does it take to kill you, eh?
Wpisuję poprawne hasło
Why will you not die?
Bo nie zdechnę.
do czego? Czego?
Don't you ever stop howling.
Oj, Ezio, ty brutusie.
Gdzie jest tutorial?
Nie ma tutoriala.
Cicho bądź. Tutorial jest i właśnie w nim jestem.
The old hound still has a bite.
Witaj w tutorialu.
Jaki stary, tylko 48 lat.
The book you carry, where is it?
Ah, Niccolo Polo's journal.
Tak.
This will do you no good. Not now. We have found one of the Masyaf keys already, and are closing in on the rest.
I tak znajdę.
What is in that library is not for you, not for the Templars. Ah, you can have Altair's books, Ezio. We only want guidance.
Super.
We only want directions to the location of the Grand Temple. Grand Temple? Tell me more, now.
Oj.
Requiescat in pace, bastardo.
Bastardo. Przykazania Boga. Nie kradnij. Nie zabijaj. Ezio, satanisto. Ech. Koniec. Nawet nie przeczytałem.
This apple.
Jest! Jestem w sklepiku!
It is a remarkable piece of work.
Super.
Feel the material, hard as steel, but very light.
You really want to be fooling with that thing?
I do.
Tak, chcę się bawić.
I absolutely do. I have been waiting a long time to get my hands on one of these.
Okay, you're making me nervous, Bill.
Don't be.
A pobawimy się.
I don't think I have the right genes to properly wield it.
Oh, but Desmond, you think he does?
Pobiegamy.
Co robisz?
O, akurat. Będzie koniec.
What the hell just happened?
To chyba będzie krótki odcinek.
You were snooping, wandering outside the Desmond partition.
Nie, to ma być długi odcinek.
To ma być krótki odcinek i tak nic nie gadasz.
So once the Animus located you, it pulled you back here.
A czemu ma być krótki?
It's just following orders.
No bo akurat taki moment jest fajny.
Like a fail-safe program. Trying to keep your poor head intact, whether you like it or not.
What are you doing here exactly?
Playing, learning, waiting. A lot of waiting. I keep the Animus distracted as best I can. For you, so you can explore. Otherwise, it might hunt you down like a little virus and delete you.
Well, my guardian angel.
There's no such thing.
Yeah, thanks.
Oj. No i cóż, nie zdążymy.
A nie, gdzie? Chociaż, nie wiem. Zdążymy?
Sean, it's me. What's happening?
A to sobie.
Are you at the airport?
Nie, nie posłucham.
Yeah, we're chartering a jet. Are you coming?
To było zbyt pochopne, nie zdążymy. Teraz sobie uświadomiłem to.
Dear sister, Masyaf is overrun by a battery of Templars, and their motive is clear.
A nie.
They desire the secrets locked away in Altair's library. Secrets they believe will lead them to something called the Grand Temple. Whether or not this is true, I do know the library is real. I have seen its door for myself. But none can enter. Not without 5 keys which were sent to Constantinople with Niccolo Polo almost 300 years ago. Claudia, I must find these keys. The Templars have already located one, and I do not know how difficult it will be to find the others. Only time, skill, and a bit of luck will tell.
Co ty tam jeszcze dopisujesz?
Co?
Nic. No, akurat. Sekwencja druga. A to będzie fajnie. A to będzie fajnie. Ja nawet zrobię jeden odcinek, w którym będę tylko sobie łaził po Konstantynopolu. Konstantynopolu. Nie. Konstynapol? A nie wiem, w słowniku zobaczę. Ech.
A, głupia myszka.
Ajtio!
A magnificent sight.
A, pali się!
Wiem.
It is a work in progress.
No, prace
U ciebie też?
No city in Europa has a skyline quite like this.
trwają. Przepraszam.
Well, to be precise, that is Europa. That is Asia.
Ah, some borders even the Ottomans cannot move.
Very few. You are Italian by the sound of it, but your outfit is not. Have you been traveling long?
Si, a molto tempo. I left Roma 12 months ago looking for inspiration.
Tak.
And that search brought me here.
O, jak miło, dali mi rozpocząć w dżungli.
When I was a child, my father told me stories about the fall of Constantinople.
You must mean the conquest of Constantinople.
Ładny spawn.
I suppose the moral of any story matches the temper of the man telling it.
Konstantynopol. Tak, dobrze mówię. Dobrze mówiłem.
That we can agree on.
Güzel. Constantinople is a city for all kinds and creeds. Students like me or travelers such as yourself.
Ech, no to koniec. Teraz będzie wielkie zaskoczenie.
I have so much work to return to. But it is good to be home.
O właśnie.
Work?
Teraz patrzcie.
When I was your age, my interests were mainly salve.
Incredible. I am surprised you got anything done.
Oj, dopiero co zobaczył, już podrywa.
As was my mother.
No.
It was a pleasure speaking with you, Beyefendi.
Opie, co ty grasz?
I hope you find something to hold your interest here.
I have faith I will.
No, on już znalazł.
Yardım edebilir miyim efendim?
No, jak ktoś mnie zabił.
Już jest zazdrosny, już widziałem ten wzrok.
A scholar and a gentleman, you are full of surprises.
<laughs> Very few, my friend. Eksik olmayın.
O! Lol.
Hoş geldin kardeşim.
Jezu, ja się przestraszyłem, żartuję.
Unless the legend is a lie, you are the man I long to meet.
Jezu. Tak, cicho, cicho.
Renowned master and mentor.
Znamy cię.
Ezio Auditore de la la la.
Prego.
Co?
Forgive me. I have a hard time remembering that Italian gibberish.
Ja ci dam.
Da Firenze, the city where I was born.
No, zapamiętaj.
Ah, yes. So, by your custom, I would be Yusuf Kazim da Istanbul.
No nie, czemu mi nie znajduje strony? Coś się złego dzieje.
O!
I like that.
Istanbul. Yet another name for this city.
Evet, it's a local favorite. Come, Mentor da Firenze.
Oj, nie zdążymy, już nas nie odprowadzisz, no.
I will show you around.
Oj, dobrze. Tak, super. Jeszcze tak przejrzę. Co będziecie zatrzymywać? A, to, no, co jest? Sobie zatrzymywać, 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 zatrzymywać. No. Sobie teraz trzymać tam w pewnym momencie. Dobra, no niestety nie zdążymy już dalej. Oczywiście. Więc... O, już nie zobaczymy Yusufa. Speed, pożegnaj się.
No, bye bye.
No. Ostatnie słowa Speeda. Może go zobaczymy jeszcze w kolejnym odcinku. Znaczy usłyszymy.
No i mam nadzieję. Mam nadzieję.
A i nie zobaczymy. Dobra. No to...
Ale usłyszycie.
Gdzie ja? To piękne pożegnanie.
Trzymam cię za słowo. No to cześć, czołem.
Cheese! A to cześć.